Hej, ostatnio w ulubieńcach wrzuciłam pomysł, żeby wykonać tutorial przy pomocy, a właściwie głównie przy pomocy tej paletki The Balm in the Balm of Your Hand i bardzo się Wam ten pomysł spodobał, więc właśnie dzisiaj przychodzę do Was z takim tutorialem. Dzisiaj pokażę Wam pomysł na makijaż dzienny, ale jeżeli się Wam taki typ filmiku spodoba przy użyciu tylko jednej palety albo przy wykorzystaniu maksymalnym jednej palety, to zrobimy jeszcze taką wersję z tą paletą makijażu wieczorowego. Paletka In The Balm of Your Hand to jest taki zbiór bestsellerów marki The Balm i na pierwszy rzut oka może się wydawać, o fajnie, będę miała dużo róży, bronzer, dużo cieni, ale jak się spojrzy na, na te wszystkie kolory, to można nagle dostać takiej, takiej blokady i no fajnie, okej, no ale co ja właściwie z nią zrobię? Możecie z nią zrobić wszystko. Tak jak powiedziałam w ulubieńcach, ona tak nas trochę popycha do łamania takich wyznaczonych barier, które same sobie wyznaczamy w makijażu, żeby trochę bardziej się pobawić tymi kolorami i żeby używać mniej oczywistych kolorów w takich bardziej tradycyjnych miejscach w makijażu, jak na przykład eyeliner czy cień w załamaniu. Bo przez to, że to nie jest taka nasza typowa beżowo-brązowa paletka, która jest, wiecie, takim codziennym nudziakiem, można ją kupić, najpierw się ucieszyć, a później przestraszyć i ją schować i już nigdy więcej nie używać. Dlatego ja Wam dzisiaj pokażę jeden z wielu sposobów, w jaki można ją wykorzystać w stu procentach. Makijaż jest bardzo prosty, a przez użyte w nim kolory podkreśli każdą tęczówkę, nieważne czy macie oczy brązowe, piwne, zielone, szare, niebieskie, każdy kolor będzie podkreślony. No i dodatkowo makijaż jest naprawdę bardzo szybki w wykonaniu i nie przekonacie się o tym, dopóki nie spróbujecie go wykonać na sobie. Ogólnie cały makijaż twarzy, bronzer, róż, rozświetlacz, makijaż ust, jak i wszystkie cienie na oczach razem z eyelinerem to są produkty z tej paletki, także od razu przechodzimy do tutorialu. Zanim zaczniemy aplikację makijażu, trzeba pamiętać o pielęgnacji, dlatego mam już na twarzy krem, który się już wchłonął i tak samo krem pod oczami. Informacje na temat tego, jakie są to kremy, znajdziecie w opisie. A teraz przechodzimy do podkładu. Dzisiaj będę używać podkładu z Inglota Perfect Cover Up H D w numerku osiemdziesiąt jeden. To jest jeden z moich ulubionych podkładów, ma dość mocne krycie, sprawia, że cera się robi po prostu idealna, co zresztą zaraz zobaczycie. Jak widzicie, nie nakładam podkładu w okolicy pod oczami, ponieważ po pierwsze podkład jest za ciężkim produktem, ogólnie ten podkład jest zbyt ciężkim produktem, żeby go na taką delikatną skórę nakładać, a po drugie podkład nie jest po to, żeby przykrywać cienie pod oczami, od tego jest korektor. I na koniec wklepuję jeszcze podkład palcami, żeby wyjąć jakby nadmiar podkładu z porów, co też sprawi, że będzie on wyglądał bardziej naturalnie. Cienie pod oczami zakryję moim ulubionym i niezastąpionym korektorem z Make Up Forever, jest to Full Cover. I akurat teraz w tym momencie używam numerku pięć, ale oczywiście to się zmienia zależnie od pory roku. Całość utrwalę oczywiście pudrem Ben Nye w kolorze Cameo. I jeszcze raz przypomnę, że żeby ukryć tutaj bardzo widoczną dolinę łez, wystarczy ją przypudrować matowym pudrem.
No i czas na brwi. Najpierw przy pomocy spiralki wyczeszę puder z tego obszaru. Większość kształtu uzupełnię i umaluję pudrem do brwi i będzie to ten dark brown oraz ash brown. Tutaj pomieszam sobie te kolory. To jest paleta cieni do brwi z Anastazji, a później gdzieniegdzie pójdzie w ruch jeszcze ten marker do brwi z Catrice. Wyczesuję nadmiar i przy okazji sprawiam, że ten makijaż brwi robi się taki bardziej lekki. No i tam, gdzie uważam, że przydałby się jeszcze trochę włosków, dorysowuję pojedyncze przy pomocy markera. I te same kroki powtórzę na drugiej brwi. Jedyny cień, którego nie ma w tej palecie, a który będziemy dzisiaj potrzebować, to jest zwykły matowy beż. Oczywiście jest on łatwo, łatwy do zastąpienia przez puder, bo na pewno pudru w swoim makijażu będziecie używać, więc możecie po prostu użyć pudru. Ja dzisiaj użyję matowego beżowego cienia z Inglota i ten cień nałożymy oczywiście na łuk brwiowy i tutaj na wewnętrzny kącik, ale właściwie nie na kącik powieki ruchomej, tylko na tą część tutaj jakby przy nosie. To oczywiście wszystko zależy od Waszej budowy oka, ale jeżeli macie oczy głęboko osadzone, to na pewno macie taki niby wewnętrzny kącik, ale niby nie. Jak już odpowiednie miejsca mamy matowe, to przechodzimy do Bahamy Mamy. Bierzemy ten bronzer na pędzelek, takiej powiedzmy średniej wielkości i nakładamy go zarówno na zewnętrzny kącik ruchomej powieki, jak i tutaj na całe załamanie. I to będzie nasz cień jakby budujący kontur oka. Jest to jedyny brąz w palecie, ale gdybyśmy chciały zrobić jeszcze bardziej wyróżniający się taki dzienny makijaż, to zamiast Bahamy Mamy można by użyć na przykład tego cienia Sexy. I tą Bahamę Mamy wpracowujemy w zewnętrzny kącik i w załamanie powieki. To są pudry, z którymi bardzo łatwo się pracuje, więc jak widzicie, trzy ruchy i po prostu makijaż jest już prawie gotowy. Niby gotowy, ale że my lubimy się czepiać, to jeszcze trzeba to wszystko porządnie rozetrzeć, więc biorę pędzel do blendowania i tutaj wszystkie krawędzie muszę zniwelować. Odrobinę Bahamy Mamy nakładamy również na dolną powiekę, tak mniej więcej do połowy oka, byleby tylko ta powieka była zaznaczona, żeby było widać, w którym miejscu to oko się kończy. Ale przez to, że nie robimy jakiejś takiej kreski tylko przy linii rzęs, ale taką właśnie większą chmurkę, to oko będzie się wydawało na większe. Na palec nakładamy złoty cień z palety, który nazywa się Mischievous Marissa i nakładamy go na środek ruchomej powieki. Zobaczcie, jakie to jest ładne złoto. To jest takie, taki odcień starego złota. Bardzo twarzowy kolor. Nakładamy go tak, żeby sam wewnętrzny kącik był jeszcze bez żadnego cienia, a już zaraz ten kącik pokrywamy Mary-Lou Manizer.
I oczywiście tutaj zazębiamy wszystkie cienie. Jeszcze odrobinę tego cienia nałożę tutaj na dolny kącik, ale właściwie tak tylko muskając ten kącik na dole. I na tym moglibyśmy też skończyć i byłby to taki fajny, rozświetlający makijaż dzienny, a my dodamy jeszcze jeden element, który sprawia, że ten makijaż właśnie robi się taki bardzo ciekawy, a tym elementem jest bordowa kreska. Bordowa kreska wykonana przy użyciu cienia Sexy pomieszanego z kropelką Duraline. Ja robię tak, że część tego cienia przeznaczyłam na część eyelinerową i zawsze w to samo miejsce skraplam kropelkę Duraline, a reszty używam normalnie jak cienia za każdym razem, kiedy cienia potrzebuję. Mieszam moją miksturę pędzelkiem i od razu z opakowania nakładam na powiekę. No i rysujemy taką kreskę, jaką dusza zapragnie. Może być gruba, może być cienka, może się kończyć wraz z linią rzęs, może mieć wyciągnięty ogonek, obojętnie. Ponieważ ta kreska nie jest czarna, ten makijaż się robi o wiele lżejszy. Bordowy kolor ładnie zaznacza każdy kolor tęczówki, tak na dobrą sprawę. No a zarazem jest to na tyle ciemny kolor, że oko staje się wyraźne. A że Duraline to bardzo wyjątkowy płyn i każda kreska stworzona przy jego pomocy jest niesamowicie trwała, to mamy pewność, że makijaż zostanie z nami cały dzień. I co? Prawda, że fajnie to wygląda? Teraz zostało już tylko właściwie wytuszowanie rzęs. Ja jeszcze dodam jeden krok, ponieważ u mnie jest on niezbędny przy takich kolorach i jest to beżowa kredka na linii wodnej. To jest również kredka z The Balm. I tuszujemy rzęsy. Można oczywiście zostawić makijaż tak, z naturalnymi rzęsami, chyba że jesteście, tak jak ja, uzależnione od Ardell Wispies, to wtedy przyklejamy jeszcze rzęsy. Ja je przykleję, bo po prostu je lubię. No to czas skończyć makijaż twarzy. Jeżeli chodzi o bronzer, no to nie mamy za dużego wyboru i musi to być Bahama Mama. I to jak tego bronzera użyjecie, zależy już od Was. Bahama Mama to jest taki bronzer o oliwkowym odcieniu, więc można tym zarówno lekko wykonturować twarz, jak i ją całą opalić. Ja jej dzisiaj właśnie użyję zarówno do delikatnego konturowania, jak i brązowienia. I z bronzerem od razu jakoś tak fajniej, prawda? Kiedyś nie lubiłam bronzerów, a teraz bardzo lubię efekt, jaki dają. Jakiego różu użyjecie, zależy od tego, jaki później, jaką później pomadkę chcecie zaaplikować. Ja chcę użyć tego błyszczyku, czy tam pomadki właśnie z tej palety też, żeby ją na maksa wykorzystać. Więc nałożę bardzo lekką ręką ten róż, który nazywa się Cabana Boy. To jest róż od razu rozświetlający, on ma takie satynowe wykończenie jakby, ale też oczywiście sobie nie odmówię użycia rozświetlacza, czyli Mary Luminizer na szczyty kości policzkowych. No i na ustach ląduje ta pomadka, czyli kolorek Caramel. To jest pomadka w takim naturalnym, karmelowo, lekko brzoskwiniowym kolorze, idealna na co dzień. I tak wygląda skończony makijaż, mam nadzieję, że się Wam podoba. Jak zawsze lista wszystkich produktów, które użyłam, znajdziecie w opisie, ale głównego bohatera już i tak znacie. Jeżeli się Wam ten pomysł na filmiki makijaż spodobały, to proszę Was o zostawienie kciuka do góry i napiszcie też w komentarzu, czy chciałabyście zobaczyć taką właśnie wersję makijażu wieczorowego tą paletką. Ja się już dzisiaj z Wami żegnam, dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!